Dzień dobry. Otwieram posiedzenie Komisji Rolnictwa, Gospodarki Żywnościowej i Spraw Samorządu Rady Miejskiej w Opocznie. Informuję, że iż w związku ze zmianami podjętymi przez Sejm odnośnie zwiększenia udziału obywateli w procesie wybierania, funkcjonowania i kontrolowania niektórych organów publicznych, Komisje Rady Miejskiej w Opocznie są transmitowane na żywo w internecie. Transmisja obrad odbywa się za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk i jest udostępniona w Biuletynie Informacji Publicznej i na stronie internetowej Gminy Opoczno. Informuję również, iż w związku z wprowadzeniem stanu epidemii wirusa COVID dziewiętnaście obrady komisji prowadzone są zdalnie z wykorzystaniem narzędzi informatycznych. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam Pana Burmistrza, całe kierownictwo urzędu, wszystkich zaproszonych gości, a także sołtysów i wszystkich mieszkańców nas oglądających. Zanim przejdziemy do tematyki posiedzenia, może ja sprawdzę listę obecności. Radny Tadeusz Brola obecny. Radna Wdówka Aneta. Radna Wdówka Aneta nieobecna. Radny Biernacki Jakub.
Jestem obecny.
Radny Rożenek Andrzej.
Jestem obecny.
Radny Statkiewicz Marek.
Dzień dobry wszystkim, jestem obecny.
Dzień dobry. Radny Wołkiewicz Wiesław. Radny Wołkiewicz Wiesław. Nieobecny. Radny Zięba Jan.
Jestem obecny, dzień dobry.
Dzień dobry, szanowni państwo. Pięciu radnych obecnych, dwóch nieobecnych, czyli mamy kworum, obrady mamy prawomocne. Przechodzimy do tematyki posiedzenia. Zanim przejdziemy do tej tematyki posiedzenia, ja tu może jeszcze dwa słowa powiem odnośnie, bo tam mieliśmy bodajże jeszcze mieć tematykę odnośnie herbów, jak również rad młodzieżowych, senioralnych, jednostek pomocniczych, ale powiem tak, rozmawiałem w zeszłym tygodniu z panem burmistrzem i tam część jeszcze informacji do nich dopiero dociera, także zdecydowaliśmy, ja zdecydowałem, no chyba że będą Państwa jakieś inne, że tak powiem, propozycje, to zawsze możemy zmienić, żeby to przesunąć na kolejny miesiąc. Część informacji tam widzę, że ukazało się też na temat, no już mamy statut jakiś tam wzorcowy, gdzie jak to się odbywa w innym, w innych gminach. Także myślę, że część dokumentacji mamy, część informacji jeszcze jak spłynie, to po prostu moje, moje po prostu zdanie jest takie, natomiast jeżeli Państwa jest inne, to bardzo proszę o no, przedstawienie swoich propozycji. Ja może przedstawię tą tematykę posiedzenia, którą macie Państwo na tabletach. Punkt pierwszy, otwarcie posiedzenia. Punkt drugi, przedłożenie porządku posiedzenia. Punkt trzeci, przyjęcie protokołu z miesiąca sierpnia bieżącego roku. Punkt czwarty, działalność społeczno-kulturalna na terenie wiejskim. Punkt piąty, zapytania i wolne wnioski. I punkt szósty, zamknięcie obrad. Szanowni Państwo, jeśli są jakieś uwagi do tej tematyki, to proszę o zgłaszanie się.
Ja, ja nie do końca zrozumiałem pańską propozycję, w sensie, żeby to na kolejny miesiąc, tak?
Tak, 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 panie Jakubie, dokładnie tak, dlatego że to znaczy mamy pana Tomasza Łuczkowskiego, widzę też, też, że jest zalogowany, jeśli to może on by parę słów też powiedział odnośnie, na jakim to jest etapie w tych szkołach, bo tam też miały iść, miała iść pisemna informacja i zwrotna odpowiedź. Czy to już, panie burmistrzu, bardzo bym prosił kilka słów.
Bardzo dziękuję. Tak jak rozmawiałem, rozmawiałem z panem przewodniczącym, zgodnie z tym zobowiązaniem z poprzedniej komisji, pisma poszły do tych organizacji skupiających emerytów. Mamy już wstępne deklaracje o chęci pracy w takich komisjach, jeśli chodzi o rady senioralne. Co do szkół, te pisma idą w tym tygodniu, bo nie chcieliśmy na samym początku roku szkolnego obarczać jakby nowym zadaniem, ale tutaj rozmawiałem z dyrektorem Wydziału Edukacji, panem Markiem Ziembickim. Te pisma z deklaracjami pracy w radach młodzieżowych pójdą właśnie w tym przyszłym tygodniu. Natomiast co do herbu, tak jak pana przewodniczącego, my jesteśmy w trakcie cały czas kompletowania dokumentacji. W tej chwili zleciliśmy opracowanie graficzne herbu Odrowąż, żebyśmy mogli jako załącznik do tej dokumentacji dodać. Oczywiście no, to wymaga trochę czasu. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie Jakubie. Czy ma pan jakieś pytania, uwagi, propozycje?
Nie no, w porządku, że ten miesiąc to będzie dobry moment, żeby to wszystko zrobić.
Dziękuję, czyli szanowni państwo, może przegłosujemy tą tematykę posiedzenia, żebyśmy mieli jasność w temacie. Kto jest za przyjęciem tej tematyki posiedzenia, którą przedstawiłem, proszę o podniesienie ręki. Radny Tadeusz Brola, jestem za. Radna Wdówka Aneta, nieobecna. Radny Biernacki Jakub,
Jestem za.
Radny Rożenek Andrzej,
Jestem za.
Radny Statkiewicz Marek,
Jestem za.
Radny Wołkiewicz Wiesław, Nieobecny. Radny Zięba Jan.
Jestem za.
Dziękuję jednogłośnie, czyli szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnego, do punktu trzeciego tematyki posiedzenia, przyjęcia protokołu z miesiąca sierpnia bieżącego roku. Protokół był wyłożony w biurze Rady, jak również mamy go na tabletach. Jeśli są jakieś uwagi do protokołu, proszę o zgłaszanie się. Nie widzę, więc szanowni Państwo, przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem protokołu z miesiąca sierpnia bieżącego roku? Proszę o podniesienie ręki. Radny Tadeusz Brola, jestem za. Radna Wdówka Aneta, nieobecna. Radny Biernacki Jakub.
Jestem za.
Radny Rożenek Andrzej.
Rożenek Andrzej.
Jestem za.
Radny Statkiewicz Marek.
Jestem za.
Radny Wołkiewicz Wiesław. Nieobecny. Radny Zięba Jan.
Jestem za.
Dziękuję. Jednogłośnie został przyjęty protokół. Przechodzimy do kolejnego punktu czwartego. Działalność społeczno-kulturalna na terenie wiejskim. Czy mamy, panie sekretarzu, pana dyrektora Miękusa, bo rozumiem, że to on by... Czy może ktoś inny? Mamy zalogowany M D K. Bardzo bym prosił o włączenie wizji.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo. Szczegóły działań w poszczególnych miejscowościach w roku dwa tysiące dwudziestym otrzymali Państwo oczywiście w materiałach dotyczących tego tematu.
Mogę przerwać jeszcze sekundkę? Wie pani co, no bardzo bym prosił o przedstawienie się, bo no nie wszyscy podejrzewam, że będą panią znali.
Tak? A, dobrze. To dzień dobry, księgowa Sylwia Łazarczyk-Baran. W takim razie, jeżeli chodzi o odnośnie tego tematu, to ja tylko ze swojej strony mogłabym powiedzieć, że w wyniku tej pandemii, która wszystkich nas osobiście dotknęła, to działalność na tym terenie wiejskim były, była znacznie ograniczona, wręcz do całkowitego jej wstrzymania. Włącznie w okresie tym odbywały się zebrania sołeckie, próby zespołów śpiewaczych oraz spotkania członkiń kół gospodyń wiejskich. Prowadzone były zajęcia edukacyjne i kulturalne z dzieciakami, z młodzieżą. W miesiącach letnich ta działalność odbywała się głównie na terenie otwartym i oczywiście w zachowanym reżimie sanitarnym. W sumie co więcej mogę powiedzieć, my wszystkie te działania były ujęte w materiałach przedstawionych Radzie. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, to postaram się odpowiedzieć. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję. <clears throat> Pani Sylwio, czy pana dyrektora nie będzie, rozumiem, tylko pani to referuje wszystko.
No nie będzie pana dyrektora, obecnie przebywa na urlopie.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Jeśli są jakieś pytanie, pytania, proszę o zgłaszanie się.
Nie widzę, więc szanowni Państwo, może ja do Pani Sylwii. Pani Sylwio, tam kiedyś rozmawialiśmy odnośnie tej nowo powstałej świetlicy. Czy nie wiem, Pani będzie wiedzieć o Wolę Załężną, czy nie bardzo?
Nie, nie jestem w temacie na obecną chwilę.
Mhm, czyli Pani raczej, a niech mi Pani powie, jakie są planowane jeszcze remonty, że tak powiem, na ten rok, czy coś jeszcze jest planowane na tych świetlicach wiejskich, czy nie?
Na obecną chwilę przeanalizowaliśmy tutaj budżet i jeżeli chodzi o remonty, to jeżeli oczywiście środki nam pozwolą, będą one wręcz konieczne w niektórych świetlicach, ale to już w porozumieniu z panem dyrektorem, myślę, że pan dyrektor szczegółowych informacji by osobiście raczej udzielił. Była ostatnio robiona aktualizacja instrukcji przeciwpożarowych P P O Ż niezbędnych, które zostały wykonane w drugim półroczu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No niestety analiza pierwszego półrocza pokazuje nam, że przychody z, z, z tytułu właśnie wynajmów i te pozostałe dotyczące świetlic są na poziomie dwa tysiące dwudziestego roku, więc też za wiele tutaj z tego nie możemy poszaleć, ale z dotacji oczywiście ona została zwiększona w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, także decyzją dyrektora, jeżeli jakieś tam będą wymagane remonty, na pewno one będą wykonane. Ale co do szczegółów, jakie są planowane w drugim półroczu, nie jestem w stanie w tej chwili powiedzieć.
Rozumiem, dziękuję. To może jeszcze tak zapytam, jeżeli chodzi może nawet o przyszły rok, jeżeli chodzi o zatrudnienie w tych świetlicach, czy to ma się zmniejszać, czy ma się zwiększać? Jeszcze mam pytanie odnośnie kół gospodyń wiejskich. Czy ma Pani taką informację, ile, ile po prostu tych kół korzysta ze środków tych programów rządowych? Jeśli można by było, to dwa pytanka.
Jeżeli chodzi o plany na przyszły rok, to będzie prowizorium sporządzane w październiku. Jeżeli jakieś będą dodatkowe potrzeby, to oczywiście trzeba zgłaszać to do naszej instytucji. Jeżeli chodzi o koła gospodyń wiejskich, to z tego, co ja się orientuję, to u nas działa ich dwadzieścia osiem kół, ale jeżeli chodzi o pomoc, jakie, z jakiej korzystają poszczególne koła, to też nie, nie mam takiej niestety informacji.
Dobrze, dziękuję. To może ja sobie tam indywidualnie wystąpię. Szanowni Państwo, czy są jeszcze jakieś pytania? Ktoś chciałby zabrać głos w tej tematyce?
Ja chciałbym.
Bardzo proszę, pan burmistrz Tomasz Łuczkowski.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, jak jesteśmy przy temacie świetlic wiejskich, to chciałbym Państwa poinformować, że na sesji październikowej przedstawimy Państwu nowy regulamin funkcjonowania i działania tych świetlic. Chcielibyśmy, żebyście Państwo jako radni odnieśli się także do przedstawionego w tym regulaminie cennika. No i mam nadzieję, że przy tej okazji też wrócimy do tej dyskusji, która była zapoczątkowana pół roku temu, jeśli chodzi o racjonalizację tych kosztów. Powiem Państwu, że plan jest taki, jaki ustaliliśmy, czyli po uchwaleniu regulaminu przez Państwa my wspólnie z dyrektorem Domu Kultury wystąpimy do różnego rodzaju organizacji, stowarzyszeń, w tym kół gospodyń wiejskich, ale też i sołectw, tak, do rad sołeckich z propozycją przejmowania świetlic wiejskich na, na to, żeby można było tam w taki sposób działać. Już jesteśmy po kilku rozmowach i kilka takich prężnych stowarzyszeń wstępnie deklaruje, że, że rozważy taką możliwość. My cały czas jako tutaj urząd, organ prowadzący deklarujemy pomoc w utrzymaniu tych świetlic, czyli możemy w umowie zawrzeć na przykład pomoc w ogrzewaniu, w opłatach różnego rodzaju. No ale chcielibyśmy, by to społeczność danych miejscowości przejmowała odpowiedzialność za budynek. Także taka propozycja jeszcze w tym roku się pojawi. No i wracamy do tematu, tak jak powiedziałem, na następnej sesji Rady Miejskiej. Państwo w materiałach komisyjnych w przyszłym miesiącu, tutaj pan sekretarz o tym wie, otrzymacie Państwo propozycję nowego regulaminu. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, czyli panie burmistrzu, czyli rozumiem, że jeżeli właśnie chodzi o te, o te świetlice, czy, czy to będzie, że tak powiem, ta umowa taka standardowa, czy to chyba dla każdego może inna ze względu na różną pomoc, że można po prostu tu jest potrzebna tam pomoc, a tam nie, tak? Dobrze to zrozumiałem?
Dokładnie. Pan przewodniczący doskonale zna sytuację. Dana świetlica, dana miejscowość to jest zupełnie różny obszar i oczywiście duże obiekty jak Kraśnica różnią się takimi obiektami jak chociażby w Mroczkowie, prawda, skąd pan przewodniczący, pan przewodniczący pochodzi. W związku z tym absolutnie indywidualnie podejdziemy do każdej sytuacji i tak jak powiedziałem, mogą to być różne podmioty. W niektórych miejscowościach są naprawdę aktywne stowarzyszenia, które już są gotowe do tego. Mają opracowane statuty, które na przykład pozwalają im prowadzić działalność gospodarczą, mogliby takie rzeczy robić, ale być może znajdą się też podmioty prywatne i my oczywiście jako, jako mówię, ten organ prowadzący nie dopuścimy do sytuacji, żeby nie można było korzystać z takiego obiektu, mimo że na przykład będzie obiektem komercyjnym. Chcemy, by ta społeczność miejscowa miała cały czas do tego dostęp. No ale doskonale Państwo zdajecie sobie sprawę, że nawet w takich dużych i nowych obiektach, nowych w cudzysłowie, jak Kraśnica, należy wykonać szereg już remontów, bo niestety te obiekty niszczeją, trzeba je unowocześniać, wprowadzać nowe rozwiązania. No i w związku z tym mamy nadzieję, że znajdą się takie podmioty, które będą chciały to rozwijać, no i byśmy się mogli tak naprawdę na terenie gminy poszczycić fajnymi obiektami, które funkcjonują naprawdę, a nie, nie, nie tak trochę sztucznie. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę radny Statkiewicz.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Szanowni Państwo, ja mam pytanie do pana burmistrza odnośnie właśnie świetlicy wiejskiej w Wygnanowie. Jaka jest sytuacja i jakie są plany na przyszłość? Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pan burmistrz.
Szanowni Państwo, ja wiem, że tam jest sytuacja no, takiego trochę podziału miejscowości. Jedni są za tym, by świetlicę utrzymać dalej w szkole, inne osoby chciałyby, żeby to było w centrum miejscowości, czyli przy O S P. No będziemy rozmawiać. Sytuacja nie jest podjęta, my nie chcemy tutaj wsadzać kija w mrowisko, tylko chcemy, by to Państwo zdecydowali. Mamy informację od dyrektorki szkoły, która chciałaby odzyskać pomieszczenie, także no to też jest jakby dla nas kolejny temat, który musimy rozważyć. No myślę, że odbędą się spotkania, będziemy proponować Państwu różne rozwiązania. Na ten moment O S P deklaruje, że taką usługę może prowadzić, no i będziemy to rozważać. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, więc szanowni państwo, zamykam ten punkt. Przechodzimy do kolejnego punktu, piątego, zapytania i wolne wnioski. Jeśli są jakieś zapytania, uwagi, proszę o zgłaszanie się. Nie widzę, więc szanowni państwo, przechodzimy do ostatniego punktu, szóstego, zamknięcie posiedzenia. Zamykam posiedzenie Komisji Rolnictwa, Gospodarki Żywnościowej i Spraw Samorządu Rady Miejskiej w Opocznie. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękuję.